Czekaj, trzeba nagrać to.
Janek jedzie tam. Janek jedzie w potrzebie, to...
Cicho, bo ja będę nagrywać, nie, nie to idzie.
Szkiełko było zasypione.
Podziękuję Wam za szczęśliwe przyprowadzenie tego samochodu. Przy okazji mieliście okazję sprawdzić jego jakość, moc, wartość. Powiem tak, jest to chyba wydarzenie historyczne w naszej gminie, ponieważ dotychczas ani gmina Dębowa Kłoda, ani żadna z jednostek O S P, ani również ta jednostka O S P Chmielów nie miała takiego wozu, który byłby wozem nowym. Dlatego bardzo się cieszymy, że ja się cieszę i myślę, że wy również się cieszycie, że on jest. Dzisiaj pokazaliście tym przejazdem, że potraficie się również bardzo świetnie sprzedać medialnie. Ale oprócz tego, że potraficie się sprzedać medialnie, to jest to samochód, który pozwoli wam sprawniej funkcjonować, a właściwie może szybciej reagować na zdarzenia. Na zdarzenia, które będą zabezpieczać bezpieczeństwo mieszkańców naszej gminy. Dlatego proszę pozwolić, że również poproszę was, że dbając o bezpieczeństwo mieszkańców naszej gminy, będziecie dbali również o własne bezpieczeństwo. I tak tradycyjnie, jak zawsze mówimy, że życzę wam tyle samo wyjazdów i tyle samo powrotów. No i w tej chwili po prostu sprowadźcie ten samochód, pozwólcie obejrzeć i kolegom, i mieszkańcom, jak tutaj jeden z druhów powiedział. Powinien, myślę, że to jest taka wyjątkowo miła uroczystość. Myślę, że w pełnej gali i podziękowania będą się należały jeszcze innym osobom, które gdzieś nam pomagały przy tym samochodzie. Ale dzisiaj zrobiliśmy to spotkanie dla siebie, bo naprawdę jechałyśmy z panią skarbnik tutaj za wami i serce nam tak mocno biło. A mieszkańcy wybiegali z domów, bo chyba nie wiedzieli, co się dzieje, że jedzie tyle samochodów strażackich. No ale myślę, że to była, że to był piękny przejazd. Dlatego też myślę, że fajnie, że wieczorową porą mogliśmy was powitać tutaj, jak wróciliście już do nas z tym samochodem, który zresztą sami wybieraliście. Dziękuję za uwagę.
I to drugą jeszcze. No na pewno, to wszystko ze starego. To to wszystko ze starego.
Nie, nie opowcie się też raz.
Kurczę.
Co?
Ale to tych jest.
Ja tylko nic nie dotykaj.
Ale dobrze wybrali, bo Volvo to Volvo. My mamy trzydziestojednoletnie Volvo. I żeby tylko u nich tyle pojeździło, co nie?
Tak. No!
Dobranoc.
Macie?
Trąbkę on też.
Przepala się jeszcze. Odpalimy. Kierownica musi być prosto. czterysta czterdzieści kilometrów przejechane.
Zasilanie zabudowy.
O. Zasilanie zabudowy. Zasilanie. Kamera cofania, proszę bardzo. Podeszenie przednie.
Zaglądam.
A tak nie pójdzie.
Bo może wiesz, otwarte też coś są.
Wie co robi chyba. Się straszy. Zjechał, to będzie dobrze.